Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, to jest kolejny odcinek z Gothic dwa na modyfikacji oczywiście Złote Wrota. No i co, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje, to naprawdę motywuje, no i pozwala na dalsze nagrywanie z o wiele większą przyjemnością, tak? W każdym razie porozmawiajmy sobie z Mynkosem, bo chyba mamy odebrać od niego jakieś
Hej, ty! Czym się tu zajmujesz?
To chyba widać.
paczki. O kurde, to chyba widać?
Hej!
No nie widać właśnie.
Nie jesteś zbyt rozmowny.
Mów czego chcesz, albo daj mi spokój. Nie mam czasu na głupie gadki.
No dobra, spoko, spoko. Ło.
Hej, ty! Sandra czeka na swoją przesyłkę.
Ach tak. Już dawno miałem to do niej wysłać. Zanieś jej to proszę.
Okej, dobra, dobra.
Opowiedz mi coś o swojej pracy.
E, no dobrze, uparty jesteś.
No jestem, jestem.
Próbuję uważać specjalne mikstury według przepisów budowniczych. Staram się także odtworzyć różne wynalazki, które wykorzystywali w swoim życiu.
O, a to ciekawe.
Większość z nich nie przetrwała do naszych czasów, a mogłaby się okazać bardzo przydatna.
Uuu.
Co na przykład?
Na przykład umiejętność regeneracji życia i sił duchowych.
Ano, ano, rzeczywiście.
To wręcz wymarzona umiejętność dla każdego maga. Jestem przekonany, że wkrótce uda mi się posiąść tę tajemnicę. Aczkolwiek jest to bardzo trudne ze względu na brak pełnych informacji, a także składników czy roślin z tamtych czasów. No, ale jakoś trzeba sobie radzić.
Ajajaj, no to słabo.
Czy nauczysz mnie regeneracji?
No, to by się przydało.
Twoje wścibstwo mnie zadziwia. Kim jesteś i skąd się tu wziąłeś, że zadajesz tyle pytań? Daj mi już spokój.
Eee.
Hej!
A już myślałem.
Chcę się nauczyć sztuki warzenia mikstur.
Co takiego?
Chcę się nauczyć...
<laughs>
Ach tak, warzenia mikstur. Czy nie widzisz, że jestem strasznie zajęty?
No nie, nie widzę.
Cholera. Yy, to znaczy, no dobrze, dobrze. Tylko musisz mi coś obiecać.
No, no.
Co takiego?
Obiecaj, że będziesz przychodził tylko między godziną ósmą a dwunastą.
O, a to ciekawe wymogi.
Przez pozostałą część dnia jestem strasznie zajęty.
W porządku.
Dobra, to jak tam stoimy czasem? Aha, dobra, okej.
Możesz mi coś sprzedać?
Te, mam trochę ziół i innych składników alchemicznych.
No dobra, no okej, w takim razie.
Pokaż mi swoje to.
Pełnia życia, pełnia many, no i poza tym jakieś duperelki. No dla mnie spoko. Hmm. W sumie mamy jeszcze jakieś kościki? No mamy niby. W sumie paczka dla Perona. To mamy odebrać akurat. Czyli w sumie mamy dwa kursiki w kierunku y, obozu bandytów i z obozu bandytów tutaj do obozu magów. O, i w ogóle stoi jakiś bandzior. On pewnie nas będzie chciał pobić.
Hej, co tam masz?
Przesyłkę od Mynkosa.
Węgiel drzewny i wapno?
Tak.
No chyba ta.
Mynkos już dawno miał mi dać te składniki. Zabieram je.
Ale jak to?
Do widzenia, przyjacielu.
Ty, ale ja też do ciebie miałem sprawę, wiesz.
Chwila.
Przyszedłem odebrać towar dla maga Pyrona.
Aha, akurat szybko poszło.
Pyron, ach tak. Jak on się miewa?
Chyba dobrze, ale chciałbym mieć u siebie swój towar, więc...
Więc wysłał ciebie jako chłopca na posyłki. Nie wątpię, że chce mieć ten towar, ale czy masz specjalny glejt?
Jaki glejt?
Glejt?
Tak, glejt z namaszczeniem Adanosa.
O Jezu.
Pyron o niczym mi nie mówił.
Hahaha, spokojnie, tylko żartowałem.
A, okej, dobra, chill, chill.
Dobra, bierz paczkę i zmykaj.
Aha, paczka wytrychów, no tak. Mag wody i paczka wytrychów. Dobra, ale Karat, oddawaj mi te materiały, bo to są moje materiały.
Chwila! Oddaj mi moje składniki.
Pretensje możesz mieć tylko do Mynkosa. Pogadaj z nim.
No co, co, co to Mynkosa?
Chwila! Pokaż.
Ech, no dobra, Mynkos, co się dzieje? Czemu tak wyszło? Halo, oszukałeś mnie.
Hej, ty! Musisz mi jeszcze raz dać ten towar.
A co się u licha stało?
Poprzednią partię zabrał mi Karras.
Niech to szlag. Trzymaj to i nie zawracaj mi już głowy.
No okej. Dobra. No to lecimy. W każdym bądź razie... Hmm. No dostarczyć tą paczkę <laughs> mamy, nie? Jedną z wytrychami oczywiście. Ale nie do Christiana, chociaż z Christianem sobie też jakoś zagadamy, tylko z tego Pyrona czy, czy coś. No właśnie, Pyron, mordo.
Hej! Odebrałem towar.
Bardzo dobrze.
No nie? No i co z moim złotem?
Co z moim złotem?
A, tak, e, oczywiście. Oto twoja zapłata. Za dobre wykonanie misji mogę ci dorzucić jeszcze dwadzieścia sztuk złota.
O, okej.
Czyli razem należy ci się dziewięćdziesiąt sztuk złota.
E, fajnie, fajnie.
Pamiętaj, warto robić ze mną interesy. A teraz możesz już odejść. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś ubijemy jakiś interes.
No, jasne. Tam bardziej jeszcze jak. Dobra, mm, przepaliłbym może mięska, bo nie wiem, no, przydałoby nam się trochę leczenia. Więc dla mnie spoko. Mm, dla otocznych y, zwierzątek raczej średnio, gdyż będziemy mieli czym się bronić. W każdym razie, siema Christian, żyjesz?
Hej, ty! Jak się czujesz?
Co takiego? Kim jesteś?
Nie poznajesz mnie?
A, okej.
Szukam dla ciebie tabliczki prowadzącej do Złotych Wrót.
Złotych Wrót? Kim w ogóle jesteś?
Widzę, że źle się czujesz.
Okay.
Zostaw mnie samego. Potrzebuję ciszy i spokoju.
No widać, widać, no. Dobra, prześpimy się do, y, w sumie do godziny rana, bo w sumie czemu nie? Mm, H P przynajmniej się trochę zregeneruje, tak?
Mówiłem ci, żebyś za bardzo nie męczył Christiana.
O Jezus, przecież tylko zagadałem do niego.
Cały czas jest w szoku i niewiele pamięta. Musi minąć kilka dni, zanim dojdzie do siebie.
Będę o tym pamiętał.
Najlepiej zrobisz, jeśli jak najszybciej udasz się do brata Xardasa. Sprawa tej tabliczki wymaga wyjaśnienia. Z tego, co Christian majaczył w gorączce, ta tabliczka może wskazać sposób zniszczenia plagi Beliara.
No, spoko.
Tak, wiem o tym.
No właśnie, dlatego nie trać czasu i zrób wszystko, by ją odnaleźć.
No, brat Xardasa sobie poczeka, nie?
Niech cię chroni Adanos.
Na razie to musimy się jakoś wyekspić, bo pierwszy lepszy szkielet myślę, żeby mnie zmiótł z planszy. Dobra, no to co, zapisik, no i lecimy chyba, nie? Jak porobimy wstępnie te quesciki, które dostaliśmy na zleceniu, no to myślę, że będziemy w stanie sobie teraz ten poekspić troszkę po lesie, pozabijać kilka bagiennych szczurów. No i takie rzeczy. No, dobra, portal działa. Mam nadzieję sprawdzać. No, w sumie sprawdzić, sprawdzę. Żeby było, że działa, tak? Jest. Dobra, okej. No to wracamy skąd przybyliśmy w takim razie, jeśli działa. No i lecimy dalej. Dobra. Mm, to tak, gdzie jest ta osadniczka? Gdzieś tutaj. Dobra, siema Sandra.
Mam wapno i węgiel drzewny.
Doskonale się spisałeś.
Jakaś nagroda?
Tak. Weź ten eliksir.
Uuu, jakiś eliksir. A, eliksir ducha. No tak. No tak, no tak. Ale i tak niezły w sumie, bo piątkę daje. Dobra, to co my tam jeszcze mamy? Mm. Okej, dostęp do świątyni Adanosa, no to to pewnie jakiś dosyć odległy stosunkowo quest. Mm. Mieliśmy się też doinformować, o co chodzi z tym Brago, więc pewnie udamy się do obozu y, paladynów i damy Wulgarowi znać, że to jest gość z myśliwych. I będzie chyba git.
Nie masz zbyt zadowolonej miny. Co się stało?
Brago nie chce dać mi pozwolenia na wejście do obozu strażników.
Hmm, wiem, że nie jesteś myśliwym, ale przeważnie nie robi to problemu nowo przybyłym osobom.
O, no, w sumie tak.
Czyżbyś zdążył już zajść mu za skórę?
Aha.
Hmm, nie wiem.
Rozumiem. Każdy ma swoje tajemnice. Ale dam ci dobrą radę. Pokręć się trochę po obozie, zrób coś pożytecznego, a Brago zmieni opinię.
No, wiadomo, wiadomo.
Ceni sobie zwłaszcza ludzi, którzy są spokojni i bezkonfliktowi. Nie wdaj się w żadną bójkę, zrób kilka pożytecznych rzeczy, a jestem pewien, że nasz szef pozwoli ci wejść do środka.
Dzięki za radę.
Jest też inny sposób.
No jaki?
Jaki?
Zostań członkiem jednego z szanowanych obozów. Wtedy Brago nie powinien robić problemu.
A, czyli albo tak, albo tak.
Mogę zrobić coś dla ciebie?
Jasne, roboty jest tyle, że zawsze się coś znajdzie. W obozie zajmuję się dostarczaniem skór, a ostatnio otrzymałem zlecenie na pięć wilczych futer.
No i fajnie. O, ale skąd ci tu wilki znajdę?
Tylko ciekawe, gdzie znajdę jakieś wilki.
<laughs> No, no.
Zazwyczaj dostarczam skóry błotnych węży. Czasem jakiś cieniostwór się trafi, ale wilki? Musiałbym przemierzyć chyba z pół Jarkendaru, żeby się na niego natknąć. Gdybyś mógł się tym zająć, byłbym ci bardzo wdzięczny. Jakoś nie chce mi się ruszać z obozu.
No dobra. Jak znajdziemy?
W porządku, znajdę dla ciebie te skóry.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Pamiętaj, pięć wilczych skór, ni mniej, ni więcej.
W porządku.
No dobra, no to poszukiwanie.
Znowu jedno przeklęte stworzenie.
Wow. Ale kurde. Ale się porobiło, nawet nie zdążyłem mrugnąć.
Jedna bestia mniej.
Ci to mają tutaj zabawy. Dobra. O właśnie, bo my mamy questa na piwa, nie? dziesięć piw. No, ale widzę, nie obraził się, że mu zarąbałem. Um.
Pokaż mi.
A, mógłbym nawet to odkupić na upartego. Ciekawe. Dobra, dawaj te skóry. W sumie mógłbym jeszcze na chama y, włamać się mu do skrzynki. W sumie? W sumie? To jest bardzo dobre, dobry pomysł.
Pokaż mi.
Yy, weźmiemy sobie, tylko kupimy od niego wytrychy, żeby jeszcze bardziej sytuacja zrobiła się yy, zabawna. No i spróbujmy otworzyć tę skrzynkę. No, póki co to będzie ciężko. Okej, już zostało tylko dziewięć wytrychów. Kurde, naprawdę dzięki autentycznie twórcom tego moda, że dali coś takiego jak te strzałeczki, kurde. O. O, rysunek. Ha, dobra, no niby nie powinienem tego pokazywać, ale YouTube się chyba nie, ten, nie wkurzy jakoś potężnie. Zresztą nieważne, walić to. E, pyk, szybko i pyk, nie ma. Wszyscy widzieli. <laughs> W każdym razie ten... No nie, no ja mógłbym za takie coś polecieć, gdyby to było jakieś bardziej odważne.
Pokaż mi swoje.
No, póki co nie ma co. Jest git. Mm, dobra, to w każdym razie mieliśmy mieć dziesięć piw, tak? Mm, mamy pięć piw. Moglibyśmy jeszcze kupić dodatkowe pięć, no ale szanujmy się, kto będzie kupował piwa, nie? Dobra, widzę, że tutaj jest jakaś mikstura, ale chyba jej nie podniosę tak łatwo, a jednak. Dobra, hopa i uciekamy. Tanecznym krokiem oczywiście. Dobra, mm, w każdym bądź razie, Brago, wpuściłbyś mnie? Nie. Widzę, że raczej się ze mną nie będzie e, komunikował w tej sprawie w najbliższym czasie. O, węgielki. W sumie przyda się zawsze. Mógłbym niby kupić ten pancerz też za dwieście sztuk złota, no ale daruję sobie. W sensie padam jak mucha, ale myślę, że poradzę sobie bez pancerza akurat. Ciekawe właśnie, czy już mogę wejść do jej tej kwatery, czy, czy dalej będziemy mieć z tym problem. A, widzę, że już jest git. A nie.
Czyżbyś chciał wejść do mojej chaty?
<laughs> Jednak nie.
Nawet o tym nie myśl.
Eh, no dobra. Niech będzie.
Przeżyje. Dobra, no to co? No to podejdziemy sobie w takim razie do obozu paladynów i doniesiemy Wulfgarowi o tej sprawie z tym gościem, który nazywa się Brago, nie? Hmm, tylko gdzie był Wulfgar? Chyba na wieży tam będzie prędzej. A i go nie ma niestety. Gdzie on będzie, kurczaczki pieczone? A tam, po drugiej stronie wieży. No dobra.
Hej! Wiem, gdzie jest Brago.
Gdzie?
Jest w obozie bandytów, wśród myśliwych.
Skąd to wiesz?
Sam z nim rozmawiałem. Jest przywódcą obozu myśliwych.
No, no.
Hmm, przywódcą powiadasz. No nic, spisałeś się dobrze. Być może za jakiś czas będę miał do ciebie jeszcze jedną prośbę.
Uuu. A jakaś nagroda?
Jakaś nagroda?
A tak, bym zapomniał. Sto sztuk złota chyba wystarczy.
Oczywiście.
No i fajnie, dobra. Czyli co? Questik zrobiony. A teraz wilcze skóry. No skąd ja mu wezmę te wilcze skóry? <laughs> Pięć wilczych skór. No to może w jakichś chatkach jak sobie będą siedzieć te skóry, to pewnie tak, ale... Ale tak to to średnio. W sumie złapaliśmy może coś przez przypadek? Eee, no średnio, póki co to tylko skóra topielca. A jakiś level w ogóle? No jeszcze troszkę. Dobra, no to co? No póki co mamy związane ręce. Możemy sobie jeszcze aktywować kilka portali, na przykład ten wewnątrz e, tego. Ło kurde, co jest? Ork w środku? Co to ma znaczyć? Karosz, co się dzieje?
Hej, ty!
Co ty tu robisz? A? To on tu powinien być? Kurczę. No nieźle, nieźle. Może to jakiś inny quest? O, lipka, nie wiem. Dobra, pyk. Dobra, nie wiem, Hagen, wiesz, może, że masz orka za sobą, wiesz.
A więc jesteś bystry. Tylko powiedz temu włóczędze, że jak znowu będzie rozprowadzał złodziejstwo w obozie, nie ujdzie mu to na sucho.
<laughs> Trochę późno, ale jednak. No spoko, spoko. Mm, właśnie, jak tam z moją reputacją, tak a propos?
Pała i...
No chyba dosyć git, nie?
Jak moja reputacja?
Pomyślmy. André czeka, aż się wykażesz.
Aha.
Samuel jest z ciebie bardzo zadowolony. Lee otwiera.
Dobra, dobra, no to w takim razie okej. No dobra, dobra.
Pała i...
Pała Innosowi, no dobra. Jestem za Adanosem, no ale niech będzie, niech będzie, rzeczywiście.
Naprawdę nie mój problem. Mam kamień do ostrzenia i informacje.
A no tak, mieliśmy przynieść ten, ostrzałkę, też zapomniałem o tym kompletnie.
Bardzo dobrze. Kamień oddam Wulfgarowi, zamontuję osełkę. A teraz mów, czego się dowiedziałeś.
Uuu.
Obozem nie rządzi już Torus, ale nowy przywódca Alvaro. Wprowadził całkowicie nowy porządek, na przykład podzielił obóz na kasty.
No tak jest, tak jest.
Co to za kasty?
Kasta myśliwych, kasta strażników oraz nadzorców kopalni złota.
Poza tym nie ma już niewolników w kopalni, tylko dobrze opłacani kopacze.
No.
Myśliwi dbają o żywność, strażnicy chronią przed atakami z zewnątrz, kopacze się bogacą, a nadzorcy kierują resztą.
No, no i wszystko pięknie działa, tak?
Całkiem ciekawy pomysł na obrót. Bardzo dobrze się spisałeś. W nagrodę przyjmij kilka roślin leczniczych. A teraz idź do kapitana Garonda.
Okej.
Ma dla ciebie zadanie.
No dobra, spoko.
Mogę liczyć na twoje poparcie u Hagena?
Tak. Potrzebujemy ludzi takich jak ty.
A, no to gitara. Ja się bardzo cieszę w takim razie. Dobra, u Martina średnio, no to co? Garond. Co tam ode mnie będzie chciał Garond? Ciekawy jestem. No, co tam?
Lord André powiedział, że mam się do ciebie zgłosić.
Wykonałeś jego zadania?
Tak.
Oczywiście.
A co z bzem?
Jakim bzem?
Jakim, z-, no właśnie.
Nic ci nie wspomniał?
Nie.
Uduszę go. Idź do Andrzej i powiedz mu, że o czymś zapomniał.
Ojeju. A to nie mógłby mi... Ojeju, nie. Nie wiem, czy to był taki najlepszy pomysł aktywować te portale. No, dobra. To co miałeś mi powiedzieć?
Przysyła mnie Garond. Podobno o czymś zapomniałeś.
A tak, rzeczywiście. A to taka ważna sprawa.
O co chodzi?
No nie.
Na pewno jadłeś kiedyś pieczone mięso ścierwojadu.
No jadłem.
Tak, i co z tego?
Słuchaj, ostatnio jak nam się zapasy kończyły, postanowiliśmy z Garondem coś upolować.
No, no, no.
Trafił nam się taki stary, chyba stuletni ścierwojad.
Ojeju.
Upiekliśmy go. Garond dodał nawet trochę przypraw, ale jego mięso było twarde jak podeszwa. Tego nie dało się jeść. Jadłeś kiedyś starego ścierwojada?
No i nie zdarzyło mi się.
Paskudztwo.
Nie jadłem, ale do rzeczy.
Już ci mówię, ja nie jadłem tego gówna, ale Garond obżerał się jak szalony.
No nie.
Na drugi dzień chyba domyślasz się, co się stało.
No, żołądkowe, gastryczne problemy, no.
Jego żołądek eksplodował.
Ale co ja mam z tym wspólnego?
Sprawa jest prosta. Znajdź dziesięć roślin niebieskiego bzu. To podobno pomaga na żołądek.
I obym je miał.
Powodzenia.
I to miała być ta ważna sprawa?
Chyba rozumiesz całą sytuację.
No powaga potężna.
Rośliny zanieś natychmiast do kapitana Garonda.
No tak, bo jeszcze Garond umrze z konwulsji brzucha. Czy coś. Eee, mamy? Nie mamy? Jest. Dobrze, nie jadłem. Dobra. O kurde, Garond zniknął. Kurde, no to to fajnie, kurczaczki.
Hej!
Jakiś rycerz randomowy? Nie, chyba nie. Po prostu tak ma jakieś kwestie bazowe. Dobra, Lord Hagen. Nie, też nie.
Chwała innym.
No chwała, chwała. Mm, ktoś coś widział? Nie no, Fernando pewnie też nic nie widział.
Hej, ty!
No mam przynajmniej stare monety w
Mam dla ciebie...
Pokaż.
sumie.
Świetnie.
Coś tam wpadło.
Nie.
Nie widziałeś, gdzie poszedł kapitan Garond?
No właśnie.
Widziałem, jak szedł za ruiny, jakby go coś pogoniło.
No, no to chyba domyślam się co. Ale to za ruiny to jest dosyć, no, bo ja wiem, opisowo mocny termin. Bo to może być równie dobrze tu. No ale że w sumie bardziej chyba z jego perspektywy powinienem patrzeć, gdzie są ruiny, to może prędzej gdzieś tu właśnie. Garond, nie chowaj się. Gdzie jesteś? No naprawdę. Hmm. No tutaj to <laughs> raczej nie byłoby go. Gdzie pobiegłby facet z problemami gastrycznymi? Hm. Dobre pytanie. No. Dobra, może to piszę, co? W stronę ruin. No nie wiem, nic mi to nie mówi autentycznie. Naprawdę. Tutaj też nie. Hmm. Mógł też skręcić albo w lewo, albo w prawo, nie? Nie wiem, jak go przed wejściem nie zauważę, to stwierdzę, że go nie ma po prostu. No tam to na pewno nie. Dobra, to pewnie tam. Dobra, no to by się zgadzało z opisem ruin w sumie. O jest, no. Co tak uciekasz?
Mam dla ciebie niebieski bez.
Dziesięć sztuk?
Tak.
Oczywiście.
Człowieku, uratowałeś mi życie.
No widzisz?
Będę ci wdzięczny do końca życia. Ten bez to dla mnie zbawienie. Jeszcze raz wielkie dzięki. Gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, to daj znać. Na razie przyjmij trochę złota. Teraz też mogę ci zlecić zadanie ode mnie.
O, fajnie, fajnie. No to co to za zadanie?
Co to za zadanie?
Chodzi o szczury. Te stworzenia zalęgły się tutaj jak muchy.
Jeden do wybicia.
Wszędzie ich pełno, a zwłaszcza wokół ruin świątyni. Czasem dobierają się do naszych zapasów. Pozbądź się ich.
W porządku.
No i fajnie. To musimy znaleźć jeszcze jednego szczura. Prawdopodobnie się zrespił, ale nie wiem. Gdzieś pewnie tutaj będzie, albo u góry. Oho. No ja go tutaj nie widzę. O, no ciekawe. No ja tu szczurów nie widzę. Eksterminator przyszedł, a szczurów nie ma, no.
Ha. No nie wiem. Może po drugiej stronie? Nie. To by było bez sensu. Chyba że jest on na jakiejś takiej, nie wiem, płaszczyźnie jakiejś bardzo wysokiej, na przykład tutaj, nie? U góry. No, ale no właśnie, też nie widzę. Hmm. No właśnie, kurczaczki. No nie wiem, no będę musiał poszukać tego szczura, no. Ach, spoko, no ale tym najwyżej się zajmę też w następnym odcinku w sumie. No, w sumie to nie ma zbytnio chyba innych miejsc, w których mógłby się skitrać ten szczur. No chyba że jeszcze czysto teoretycznie one mogą gdzieś indziej być, nie? No, ruiny świątyń. No mało to mówi ogólnie. Chyba że liczymy też po drugiej stronie w sumie te ruiny, ale wątpię. Tam w ogóle są te ścierwojady przeklęte. Wow. No tak, nieprzygotowany na wszystko zawsze. E, w każdym razie, udało się. <laughs> O jest, rzeczywiście. Kurde, co za chamski szczur po drugiej stronie muru. No chodź. Okropny szczurze. No. Wszystkie szczury wybite. No i fajnie, wszystko pięknie, ładnie. Jednak udało się w tym odcinku. Dobra, y, ogólnie wybijemy sobie, myślę, w następnym odcinku y, pierścień wokół. Y, no i co, no. Mm, zanieśmy chyba tego kłeścika do Garonda, że pozbyliśmy się już wszystkich tych szkodników wstrętnych.
Wybiłem te paskudne stworzenia.
Bardzo dobrze. Nie cierpię ich. Nagrodę weź ten eliksir siły.
O, fajnie, fajnie.
Co z twoim poparciem?
Załatwiłeś te szczury, pomogłeś mi z tym bzem. Poza tym znam cię jeszcze z tej nieszczęsnej kolonii górniczej. Od początku nie miałem wątpliwości co do tego, że powinieneś się do nas przyłączyć.
No i fajnie.
Hagen usłyszy o tobie same dobre słowa.
No i wspaniale. No i to się y, szanuje czy coś. Y, w każdym bądź razie może Hagen jeszcze jakieś kiedyś zadanka, co nie? Chwała, chwała. Y, w każdym razie Leo, właśnie.
Hej!
Masz coś jeszcze może dla mnie? Nie, tylko kusza. Okej. Rycerz zwykły. No tak patrzę jeszcze po tym obozie, bo i tak już zbliża... No czy w sumie już jesteśmy na końcu tego odcinka, to nie jest kwestia zbliżania się w sumie. Yy, więc co, no, yy, dziękuję wam wszystkim oczywiście bardzo serdecznie za dotrwanie do tego momentu. Dzisiaj oczywiście troszkę krócej, ale no mm, raz tak, raz tak. Czasami jak y, śledzę czas, to będę się trzymał tych dwudziestu pięciu minut, y, a czasami jak nie, to wyjdzie trochę dłużej, a zazwyczaj częściej jest tak, że jednak nie.
Mm, w każdym bądź razie jeszcze raz dziękuję za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje, to naprawdę motywuje, no i pozwala na dalsze nagrywanie z większą przyjemnością. W każdym razie ja byłem Maskarad, to był Gothic dwa na modyfikacji Złote Wrota oczywiście, no i co, do następnego, pa pa!